Cześć, 17 marca, a ja robię kolejne uprawki. Teraz już uprawa na głęboko. Zostanie już tylko uprawa agregatem uprawowym i siew i wałowanie do moich jarych zasiewów. I tutaj właśnie dzisiaj jest 17 poniedziałek, a tutaj połowę udało mi się zrobić w piątek. Już nie pamiętam, który to był, ale zaczynałem to, było dosyć sucho, w trakcie dnia zaczął padać deszcz i już ostatnie przejazdy to już naprawdę duży, bardzo duży poślizg kół, musiałem to już rzucić i dzisiaj kontynuuję. Będzie też dzięki temu takie małe doświadczenie, jak to będzie wyglądać, taka uprawka szybciej jedna po drugiej, lepiej zadziała i później trochę odczekać dłużej do kolejnej uprawy, czy tak równomiernie w czasie rozłożone kolejne jakieś uprawki. No i jak sytuacja wygląda? Także dzisiaj nadal jest mokro, trochę w nocy było mrozu, ale muszę jeden bieg niżej jeździć, bo brakuje trochę uciągu. Ziemia jest wilgotna. Na polu mam słup, wokół tego słupa jest mokro, bo przy kopaniu tam była i glina trochę na wierzch wyrzucona spod glebia. No i tam trzeba właśnie też na blokadzie przyjeżdżać, tam już mam zrobione. Tutaj może trochę widać, może nie. Ślady po ostatnim takim dużym kamieniu. Ten akurat był wielkości pralki, może takiej dużej zamrażarki. I udało się go właśnie z pola wyrwać, wyrzucić w sobotę i już nie będzie przeszkadzał. Trochę zielonego widać, nie wiem, czy kamera oddaje jeszcze z poplonu, czy z poplonu to już nie, tylko bardziej tam z jakichś tych chwastów, które tam w tym poplonie wyrosły. I być może właśnie byłoby dobrym rozwiązaniem, żeby na zimę, jak już można te poplony w tych ekoschematach niszczyć, to właśnie zrobić jakiś taki przejazd, nie wiem, czy agregatem bez wałków, tak żeby to trochę poprzerywać, jak najwięcej zostawić i w taką ostrą skibę zrobić, żeby to jednak jak nawet będzie jakieś 2-3 tygodnie mrozu, to żeby to zmarzło i nie stanowiło problemu. Tak wygląda, tak nagrywam z traktora, bo straszny wiatr dzisiaj, także muszę tutaj ze środka nagrywać, żeby coś słychać. Kamienie zbierałem, kamienie dalej leżą, także tak jak z lasem. Nie było nas, był las, nas nie będzie, las będzie, a to z kamieniami chyba tak samo u mnie na polu.
No i co, jakieś tu jeszcze są te zielone jakieś takie resztki na wierzchu, ale to myślę, że już kolejna uprawka to zniszczy. Jest fajnie bardzo dużo takiej słomy z owsu, który był właśnie tutaj na poplon wysiany. I tak fajnie go jest dużo tak na powierzchni, raczej jak nawet jest wymieszany, to też płytko i mam nadzieję, że jak w razie, nie daj Boże, będzie suchy rok, to trochę ta słoma będzie raz, że trochę wilgoci trzymać w glebie, a dwa, że trochę może będzie się mniej nagrzewała gleba, przez co będzie mniej też tracić tą wilgoć. No ale jak będzie, czas pokaże. Co tu jeszcze? Siew to myślę, że będzie aż gdzieś tak oddalony jeszcze jakiś tydzień, półtora, bo trochę i czasu mało, jakieś wyjazdy. Ale to też dobrze, bo raz, że jeszcze jest zimno tu u nas na Podlasiu, to jednak nie Śląsk, że już posiany jare uprawy. No i trzeba trochę też uprawki rozciągnąć w czasie, także jak najpierw było talerzowanie, za parę dni było bronowanie połączone ze zbieraniem kamieni, teraz głębsza uprawa, żeby to już tak ze 100% podcięciem zrobić. Całość, żeby była podcięta, wszystkie korzenie przerwane i trochę głębiej, żeby to wymieszać. I teraz właśnie znowu za parę dni, może pod koniec tygodnia będzie agregat uprawowy, nie wiem, może sobota, może piątek i po niedzieli siew. Ale to też zależy, jak pogoda pozwoli, bo nie mam agregatu do siewnika, a znowu uprawić parę dni wcześniej to trochę też strach, bo przyjdzie jakiś deszcz i potem trzeba od nowa wszystko powtarzać. Także czas, paliwo i niepotrzebne poruszanie ziemi. Ale jak tak co parę dni jakieś robić uprawki, to wtedy każdą tą uprawą pobudza się nowe chwasty do wzrostu. I każda kolejna uprawka niszczy te, które już zostały pobudzone i dzięki temu zmniejszamy bank nasion w glebie. No i trochę będzie ten łan czystszy. Chociaż przez ostatnie lata to susza tak robi, że jakby było pryskane jakimś naprawdę mocnym herbicydem. Aż sam się sobie dziwię, jak to możliwe, że bez chwastownika, a uprawy były tak czyste. No ale żeby nie przechwalić. No i tak, kilkoma takimi uprawkami właśnie chociaż parę takich fal tych chwastów zniszczę. No i potem już niestety nie ma chwastownika. I po siewie to już jedynie będą jakieś odżywki mikroelementowe, może jakiś biostymulator.
No i właśnie co do tego tematu odżywiania mikro zbóż, to tam jednemu z widzów chyba obiecałem, czy nawet dwóm, żeby nagrać coś takiego. Trochę jest późno, ale niestety w tym roku trochę brak czasu. Ale być może jeszcze dziś bądź jutro ukaże się taki filmik, co ja będę stosował. Podam link do sklepu, chociaż tam żadnych współprac nie mam, żadnych korzyści z tego, ale taką ściągawkę zrobię, skąd ja zamawiam, co ja stosuję. Co innego powiem, można jeszcze by zastosować, co kiedyś też stosowałem i jakiś tam efekt był, chociaż to było tak 2-3 razy, więc trudno mi powiedzieć, czy to jakaś była zmienność taka, że to i tak by było lepiej, czy nie. Kontrolki wtedy żadnej nie zostawiałem, ale no to napiszę, pokażę konkretne, jakie tam produkty ja będę stosował, takie z dopuszczeniem do ekologii, tak by mieć wszystko w porządku z przepisami i z sumieniem, że to co można, to się stosuje, co jest takie no bezpieczne dla roślin, dla gleby i potem dla wszystkich, dla zwierząt, dla ludzi, każdego, kto tam będzie miał z tym styczność. Trzeba tak uprawiać glebę, żeby nie bać się jej wziąć gołą ręką garść ziemi do ręki, a nie, że w jakiejś rękawiczce, bo to jest jedno wielkie bagno chemikaliów. Także na tyle, ja dalej tutaj pracuję, już mi zostało to jakieś, nie wiem, może z 2, 2,5 hektara. No i potem muszę jeszcze wykończyć wszystko tutaj dookoła, jeszcze raz uprawić, od miedz jeszcze raz przejechać, tutaj końce pola. No a wieczorem postaram się wrzucić jakiś filmik albo tylko na taką informację na kanał, co ja stosuję, jaką listę, od czego zacząć, co najpierw podać, jakie ja powiem, jakie dawki stosuję. No, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć.